Te decyzje Republiki Federalnej, sprowadzające się do tego, żeby równocześnie wyłączyć energetykę jądrową i zintensyfikować używanie w energetyce węgla, są po prostu sprzeczne z celami klimatycznymi, które stawiamy sobie wspólnie jako kraje członkowskie Unii Europejskiej. I myślę, że dobrze, że to wybrzmiało. A jak Państwo wiecie, często chwalę różne rozwiązania w Republice Federalnej Niemiec, na przykład rozwiązania transportowe, ale uważam, że powinniśmy zupełnie bez kompleksów w sytuacji, w której nasi sąsiedzi podejmują decyzje, które nie mają dobrych konsekwencji dla całej Europy, uczciwie i otwarcie o tym po partnersku rozmawiać. Tak samo jak powinniśmy uczciwie, otwarcie i po partnersku rozmawiać. Naszym zdaniem powinna Polska postawić taki temat na szczycie europejskim o postulacie moratorium na wygaszanie niskoemisyjnych źródeł energii, o postulacie moratorium na wygaszanie energetyki jądrowej, zwłaszcza w tak wyjątkowej sytuacji, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, w jakiej znajdujemy się teraz wszyscy, bo to nie jest ten czy inny kraj, który sam się w niej znajduje, bo Europa jest jak kostki domina. I jeśli jedna z tych kostek upadnie, to konsekwencje tego odczujemy wszyscy.